No witajcie pięknie po raz drugi. Zaś my tu są w tej bacówce i tak jak wam przedtem gadałem, że wam zaś opowiem o tym moim dziadkowi, co to tak długo był na tej wojnie, no to wam to dzisiaj chcę opowiedzieć. Jak będziecie mnie posłuchać, to się będę bardzo z tego cieszył. Mój pradziadek był aze na wojnie bałkańskiej, aze tam w Albanii. My tu, cała ta południowa część Polski byli pod zaborem austriackim. I dziadek mój był we wojsku austriackim. Musiał walczyć u boku cesarza. I za Azji tam zawlekli Kasik do Albanii i tam walczyli z wojskami tureckimi. Jak kto oglądał film o Sulejmanie, to wiecie, jaki to był zaborca. On chciał całą Europę zagarnąć. No i z nim to się właśnie bili ci nasi wojocy. I mój pradziadek też. No ale jakoś już tam zwyciężyli tego Sulejmana i zaczęli się wracać ku chałupie. Jak już dojechali na Węgry, a wtedy to były Madziary, Madziaria, no to wybuchła pierwsza wojna światowa. No i zaś koniec. Tam zaś musieli się zostać. Tam wojowali, bili się z Niemcami. Na jednej z takich bitw dziadek został raniony. Miał przerąbaną głowę, wylało się mu oko i bez ducha leżał na polu Kasik z tymi wszystkimi, co tam poginęli. A przyszedł ojciec z córką, no i tam ci ludzie, co tam mieszkali, Kasik niedaleko, chowali tych nieszczęśników, bo ich tak zostawili wszystkich pozabijanych na tych polach. No i chowali tych nieszczęśników, przyszli ku mojemu pradziadkowi, a on jeszcze dychał. No to wzięli go do chałupy, kurowali, jako tam z nim robili, to nie wiem, ale dziadek ino gadał, że dzięki nim przyszedł do zdrowia. No był tam dość długi czas. No ale jak już trochę wydobrzał, przyszedł do siebie, no to go ciągło do chałupy, bo tu zostawił babę, dzieci. No i chciał bardzo się dostać jako ku chałupie do tej Polski.
No i jednym razem jakoś się mu udało i uciekł. I dojechał do chałupy. Przyszedł do chałupy, a tu w chałupie, no już inny chłop, jego baba nawet ma dziecko z nim, chłopca. No i co? No w tamtych czasach nie było ani SMS-ów, ani telefonów, ani niczego. No babka myślała, że dziadek już nie żyje, że zginął. No i dzieci miała 3 przed tym, sama była, bieda. No to jakiegoś se chłopa namówiła, no i miała. Ale dziadek się wrócił. No i co teraz robić? No chłop nowy musiał iść. Wziął copkę na głowę i hajdy. No to pradziadek został. No i zostali, byli jakoś zyli, no ale naroz, przyjechali Madziary, ojciec z córką. I jak oni się dowiedzieli? Kany dziadek mieszkał? No nie wiemy, ale tak przypuszczali, że jak dziadek lezał tam u nich bez ducha, no to miał jakieś papiery przy sobie. No i oni chyba po tym się dowiedzieli, albo przez Czerwony Krzyż, bo to można było. No i przyjechali tu za nim, bo on <laughs> chyba i go że on kawaler. I przyjechali za nim. A jak przyjechali, a tu baba, dzieci, no i dziadek go że z nimi nie pojedzie nazad. No to co? No oni się z niezdarą pozbierali i pojechali nazad na Madziary. Ale coś im złego zrobili. Bo od tej pory, jak oni pojechali, zaczęły się w chałupie dziwy dzioje. I w sopie, i zwierzęta, i całe wszystko zaczęło kapaj, chorowaj, dzieciska. Wszystko było jakieś zmarnowane. Nawet ten chłopiecek jeden, co posłał na grzybki do lasa, to się z tego lasa nie wrócił. Dopiero go po 2 tygodniach znaśli, no ale już nie żywy. No i bardziej zaczęła też chorowa i prababka. No i co robić? Bieda do chałupy okropno zajrzała. No i nie było wyjścia. A ze ktosik dziadkowi poraił, żeby zaseł do czarnoksiężnika do Zyliny. No dziadek tak zrobił. Poseł do Zyliny, opowiedział wszystko, dokładnie nic nie zataił. Czarnoksiężnikowi, może tam co obiecował tej Madziarce. No i co? No ale czarnoksiężnik miał silną moc i wiedzę w tych sprawach i powiedział dziadkowi tak. Idź do chałupy, posłuchaj kany coś od ślubu, musi to być coś od ślubu. Weź to, co tam mos pod progiem, bo oni ci tam coś podłożyli.
I weź to, zanieś to na cmentarz i zakopaj w poświęconym grobie. I dziadek tak zrobił. Wrócił się do chałupy, posłukali z babką, znaleźli w sąsiedku chusteckę, co do ślubu mieli, wyciągli spod progu, a wiecie, co to było? Ha. Śkuty i kości z nieboscyka. I zawinęli to w tą chusteckę, zanieśli na cmentarz, zakopali i zaczyna się pomaluśku wszystko normowaj i zaczyna być coraz lepiej, aż się wszystko uspokoiło. No i od tej pory zaczyni normalnie żyć. Taki to były czasy i tak ludziska umieli zadawaj jeden drugiemu różne ucynki. Jak ino kto na kogo był zły, to już mu coś ich tam zadał, ucynił i to się wszystko sprawdzało. Dziękuję bardzo za to, żeście mnie posłuchali.